Złodziej, pomocy! On ucieka!
K.
Znajdźmy tę walizkę. Złodziej!
Teraz nigdy mnie nie złapią.
Mam cię, złodzieju. Co się stało?
Złodziej ukradł moje lody.
Nie martw się, złapiemy go.
To nie on. To był Spike.
Spike! Nie wierzę ci! Obejrzyjmy nagranie z kamery. To Spike! Nie mogę uwierzyć! To Spike!
Mamo, dlaczego wszędzie są moje zdjęcia?
Nie wiem. To musi być jakaś pomyłka. A, złodziej!
Mamo, nie jestem złodziejem.
Tym razem cię złapię!
Patrz, to pan Woof.
Stój w miejscu, złodzieju!
Spike! Dokąd idziesz? Złodziej!
O, są dwa spiki. Który jest prawdziwy?
To był on!
On kłamie. Ja jestem prawdziwym Spike'em.
Wiem, prawdziwy mały smok potrafi zrobić dym. Twoja kolej.
Ja jestem prawdziwym Spike'em, on jest oszustem.
Zostaniesz tutaj na długo.
Tam, tam.
Chyba ją znalazłem. Cicho. Ciekawe. Sparkle tu nie ma.
Cóż, co jest za tą ścianą?
Kuchnia?
Poczekaj chwilę. To jest to! Musimy sprawdzić za tymi drzwiami. Znalazłem to! To muszą być tajne drzwi.
Tajne drzwi?
Tajne drzwi?
Żaden problem.
Dajcie mi!
Dobrze, dobrze, rozumiem.
Hurra!
Hurra!
Tamtędy. Ona może latać, może.
Poczekaj.
Spike, proszę, bądź ostrożny. Spójrz, to jest Sparkle!
Widzę jeszcze jedną.
Ja też.
Byliśmy tak zmartwieni, Sparkle.
Jak się tu dostaliście? Przeszliśmy przez wiele, wiele wyzwań.
Tak, to nie było łatwe.
To jest łatwe.
Garaż?
Spójrz.
Musimy zatrzymać pociąg. Zatrzymać pociąg. Ostrożnie, Gu.
On jest w walizce.
Co za bezpieczne miejsce znalazłeś. Nasz pociąg już przyjechał. Obudź tatę.
Obudź się. Pociąg odjeżdża.
Wsiadanie.
Och, żegnaj, maluszku. Odjeżdżamy.
Mamo, ptak nam coś mówi.
Dzieci, chodźcie. Nie mamy dużo czasu.
Cześć, bohaterze. Gdzie są twoi rodzice? Pozwól, że ci trochę pomogę.
Musimy zatrzymać pociąg. Zatrzymać pociąg. Dziękuję, panie Woof.
Cieszę się, że mogłem pomóc, proszę pani.
I dziękuję, ptaku.
Ostatnie wezwanie.
O nie! Spóźnimy się!
Za mną!
Patrz, patrz!
Nie teraz, dzieci.
Mamo, możemy kupić lody?
Później, Spike. Musimy złapać pociąg.
Chodźcie, już prawie jesteśmy.
Myślę, że zostawiliśmy Sparkle. Tato! Mamo!
Wsiadajcie do pociągu, ja znajdę Sparkle.
Szybko, Spike. Spotkają się z nami tam.
Tutaj jesteś.
Tato!
Chodź, idziemy.
Nie ma się czym martwić, prawda, Gu? Gu!
Patrz, mamo!
Chodź, Spike!
Uff, teraz znajdźmy nasze miejsca. Gdzie one są? Spike? Spike!
Tato, nie możemy znaleźć Gu!
Chodź, Sparkle. Musimy wysiąść. Spike, gdzie jest mama?
Patrz! Ślady Gu!
Ślad kończy się tutaj.
Czy potrzebujecie pomocy?
Pan Woof!
O nie! Gu tam jest!
Fałszywy alarm. To tylko miś.
Ale gdzie w takim razie jest Gu?
Nie wiem, ale musimy trzymać się razem. Prawda, Sparkle?
Gdzie jest Sparkle?
O nie! Musi być w pociągu!
Gu, Gu! Patrz, mamo!
O nie!
Idę po ciebie, Gu!
Gu? Sparklu?
Sparkle!
Sparkle!
Mamo, Spike!
Gu!
Gu!
O, tutaj jesteście. Pociąg odjeżdża!
Oni wygrywają wyścig. Trzymaj się mocno, Gu.
Sparkle, bądź ostrożny i nie opuszczaj stacji.
Okej, mamusiu.
Mama powiedziała, żeby nie opuszczać stacji.
Technicznie rzecz biorąc, to wciąż jest stacja, prawda?
Spike!
Zróbmy kolejny wyścig. No dalej.
Zagrajmy w inną grę w środku pociągu.
Ale nie możemy wchodzić do pociągu.
Boisz się?
Jesteście tchórzami.
Kogo nazywasz tchórzem?
Chodź, Sparkle.
Chodź, Spike.
Gdzie oni są? To oni. Znajdźmy ich. Czekaj tutaj na nas, Gu. Powinni się gdzieś tutaj ukrywać.
Tam są. Hej, zaczekajcie chwilę. Aha!
Mamy was.
Thunder, Storm, gdzie jesteście?
Wróćmy, dobrze? Gu?
Musimy wracać. Gdzie jesteś, Gu?
Gu?
No dalej, Sparkle! Spróbujmy to zatrzymać, zanim stanie się coś złego Gu. Ale gdzie jest Gu? Zatrzymajcie pociąg.
Jak?
To nie działa.
Co tu się dzieje?
Wow!
Wow, wow!
Czekajcie, potrzebujemy jeszcze posypki na wierzch. O nie, skończyły nam się posypki. Pójdę do sklepu i pamiętajcie.
Nie otwierajcie drzwi nikomu.
Dzieci, otwórzcie drzwi dla waszego taty. Cześć.
O nie! Tato, zrób dla Gu ogień.
Tato, ogień! Nie jesteś tatą. Nie!
Odejdź, bo zadzwonimy na policję. Dzieci, posprzątajcie pokój.
To strażak, który sprawdza alarm przeciwpożarowy i zabezpiecza przed pożarem. Proszę, otwórzcie drzwi.
Musimy go wpuścić.
Nie.
Ale dom może się palić.
Ale mama powiedziała, że nie możemy otwierać drzwi obcym.
Mama! No dobrze.
O nie, to nie jest strażak.
Cześć, grzeczne dzieci. Proszę, otwórzcie drzwi. Dam wam cukierki.
Wow! Cukierki!
Nie.
O nie! Złodziej! Co mamy zrobić?
Zaatakujmy go.
Nie! Atakowanie to zły pomysł. Schowajmy się.
Nie! Chowanie się to zły pomysł. Musimy zadzwonić na policję. Telefon zniknął.
Halo, jaki jest twój problem?
Obcy jest w domu smoka. Pospieszcie się. Proszę.
Jesteśmy w drodze.
Cześć, dzieci.
O nie! Pani Splash się zraniła.
Ale nie możemy otworzyć drzwi.
Nie.
Możemy dać jej plaster, a potem zadzwonić do mamy.
Dziękuję. Dziękuję, dzieci. Kredki są dla was.
Auć. Dostarczam lody w formie tortu. Muszą być w zamrażarce. Proszę, otwórzcie drzwi.
Lody. Hurra!
Nie!
Topnieją. Musicie otworzyć drzwi teraz.
Musimy go wpuścić.
Nie! Nie możemy otworzyć drzwi dla lodów w formie tortu. Hurra!